Dzień dobry, Aneta Olszacka, dyrektor Ośrodka Kultury w Drawsku Pomorskim.
Pani dyrektor, nowy pomysł na kawiarnię kinową. Chcecie, żeby tutaj trochę więcej życia było. Jakie macie pomysły?
Tak, wspólnie z grupą pracowników stwierdziliśmy, że troszkę brakuje muzyki. Chcielibyśmy pokazywać lokalnych artystów, którzy działają na terenie Pojezierza Drawskiego i nie tylko, może szerzej w regionie. Kawiarnia może temu fajnie się przysłużyć. Wszystkie koncerty nie muszą być tylko organizowane na dużej scenie kina, czy też Ośrodka Kultury, albo też na tej zewnętrznej scenie. To może być klimatyczne miejsce w kawiarni. Stąd nowy pomysł, kawiarnia kinowa muzycznie. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Pierwszy koncert już pierwszego marca i niedrogie bilety.
To będzie tak, że tutaj zbudujecie scenę, zaprosicie mieszkańców właśnie do tego małego pomieszczenia?
Tak, chcielibyśmy tutaj zbudować scenę. Nigdy to wcześniej nie było robione, więc to jest dla nas też nowe wyzwanie. Mamy nadzieję, że się Państwu spodoba i przede wszystkim w klimatach muzycznych będziecie Państwo mogli skorzystać z oferty, z oferty kawiarni, ale też wspólnie ze sobą porozmawiać później.
Taki pomysł chyba wyszedł też częściowo od mieszkańców.
Po pierwsze, docierały do mnie osoby, które zajmują się muzyką i mówią, że fajnie by było ich jakoś zagospodarować. Ja też ku tym pomysłom wychodzę i cieszę się, że odzywają się do mnie takie osoby. Także no, ja uważam, że lokalnych artystów trzeba wspierać. To nie ma, nie ma, nie mam co do tego wątpliwości. Także cieszę się, że, że taka inicjatywa wyszła tak naprawdę wspólnie, bo i docierały do mnie te sygnały ze środowiska, ale i też od samego zespołu.
Właśnie nowy pomysł, a jak z wydarzeniami, które będą w tym roku? Jaki ośrodek kultury ma plan?
Jeśli chodzi o wydarzenia artystyczne, to tak jak wspomniałam, planu wcześniej już w wywiadach, planujemy więcej koncertów muzycznych w przestrzeni, w przestrzeni gminy Drawsko-Pomorskie. Oczywiście wszystkie pozostałe imprezy będą bez zmian, takie, które odbywały się dotychczas i były zaplanowane w kalendarzu imprez w Drawsku Pomorskim. Natomiast to, co dzieje się teraz w kawiarni, mamy nadzieję, że uda się przenieść również w przestrzenie miejskie, więc już teraz zapraszamy gorąco Państwa. A z nowych, z nowych spraw to jest również wzbogacenie ośrodka kultury w kolor, w barwę. Tego mi troszeczkę tutaj zabrakło i coraz więcej na ścianach pojawia się obrazów wykonanych w naszej pracowni plastycznej. Raz na kwartał są plenery malarskie, co miesiąc wernisaże, więc to też są takie klimatyczne spotkania, które służą dialogowi o sztuce.
Widzi Pani zainteresowanie mieszkańców ośrodkiem kultury?
Tak, szczególnie, znaczy ja w ogóle też bardzo lubię współpracować ze środowiskiem lokalnym i takimi grupami, do których udało mi się tutaj dotrzeć, to są organizacje pozarządowe.
Różne koła gospodyń wiejskich, fundacje, stowarzyszenia. I bardzo dziękuję osobom, które działają w tych grupach za ich energię, bo to są grupy, które niewątpliwie powinny znaleźć miejsce w, w przestrzeniach Ośrodka Kultury. To, myślę, wzmocni działania Ośrodka Kultury w przyszłości. Także tutaj mam taką dużą nadzieję na, na przyszłe wspólne działania kulturalno-społeczne.
Podczas ostatniego spotkania w miejscowości Żółte wspomniała, wspomniała Pani o suicie drawskiej.
Powiem szczerze, że o suicie drawskiej dowiedziałam się dopiero po objęciu funkcji dyrektora i zaskoczyło mnie to, że tak fantastyczna rzecz zadziała się na terenie Pojezierza Drawskiego. Sama o tym kiedyś marzyłam i próbowałam znaleźć sposób na to, żeby, żeby budować tożsamość lokalną poprzez wymyślenie jakiegoś właśnie stroju czy, czy innego akcentu artystycznego tutaj z tego terenu. Jak wiemy, jesteśmy na terenie Pomorza Zachodniego, gdzie różnorodność kulturowa jest dostrzegana przez nas wszystkich. I na Pojezierzu Drawskim zadziało się coś fantastycznego. W projekcie realizowanym przez stowarzyszenia powstały, powstała Suita Drawska, czyli utwór muzyczny, który ma tekst o naszym terenie, do tego powstała choreografia, opracowane zostały stroje, jest haft drawski. No to jest, drodzy Państwo, coś fantastycznego, co w moim odczuciu po pierwsze powinniśmy kontynuować, powinniśmy to spisać dla potomnych, więc zaprosiłam do współpracy, w ogóle zaprosiłam autorów tych wszystkich rzeczy na rozmowę i uważam, że, że no zadziało się coś cudownego na naszym terenie, z czego powinniśmy być wszyscy dumni. Nie ma drugiego takiego haftu, drugiego takiego stroju. Nie musimy już występować w strojach krakowskich, strojach łowickich, choć to oczywiście też jest fajne, bo to jest polskie. Natomiast mamy swój drawski akcent i z tego powinniśmy być dumni, to powinno ewoluować, to powinno być kontynuowane.
Działalność Ośrodka Kultury to również pozyskiwanie środków zewnętrznych. Jak w tym roku będzie z tymi środkami? Wiemy już o ewentualnych wnioskach, ewentualnych wynikach?
Napisaliśmy kilka projektów, dość intensywny to był dla nas czas, ten jesienny. Akurat w tym tygodniu otrzymaliśmy informację o dofinansowaniu z programu Niepodległa, to jest ponad pięćdziesiąt cztery tysiące, bardzo się z tego cieszymy. Już w tym tygodniu pierwsza, pierwsze zebranie zespołu projektowego, gdzie będą rozdzielone zadania. Wkrótce Państwo się dowiecie, co w ramach tego projektu będziemy realizować.
Jakieś pomysły jeszcze na wnioski w tym roku?
Czekamy na rozstrzygnięcie innych naszych projektów, między innymi dotyczących, do, jeden z nich dotyczył inwestycji w w Ośrodku Kultury. Bardzo bym chciała doposażyć naszą galerię w kinie Drawa w dodatkowe oświetlenie albo w takie podesty, które pomogłyby prezentować przestrzenne prace, nie tylko obrazy na ścianach. No wierzę, że to będzie jedna z takich perełek tutaj w przyszłości, o ile dostaniemy oczywiście dofinansowanie. Tych projektów tak naprawdę napisaliśmy dużo i one dotyczą zarówno, zarówno takich działań artystycznych, jak i, jak i właśnie budowania tożsamości lokalnej. No czekamy na wyniki, nie będę tutaj zdradzała, w jakim kierunku pisaliśmy, bo po prostu, no wiadomo, to jest czasami komisje pochylają się i czasami inne projekty mogą być lepsze, ale my trzymamy kciuki za nasze.